Siema, siema, z tej strony kjówi, a dzisiaj jest ze mną mój gość specjalny.
And three.
<laughs> Spójrzcie na tego przystojniaka. Już ogólnie pochodziliśmy trochę po, po bazie naszej. E, zaprojektowaliśmy parę rzeczy. Teraz Andy tutaj pójdzie do środka. Nie ma Majka, więc nie pogadamy, ale mnie słyszy. Tak więc pobuduję, zbuduję ten pokój. A następnie, patrzcie, jaki dobry. A desek nie ma nawet przy sobie. Taki to jest majster. <laughs> Ej, Czaruś, bo co ty zrobisz z tą deską później? Okej, to będzie taki pokój gościnny ogólnie tutaj, jak to widzicie. Yy, I w takim... O, tu możemy poskładać tak. Jakieś picie może. Poskładamy. Yy, tutaj batoniki. Będą półeczkę niżej, więc będzie je fajnie widać. I na dole... O, może jakieś leki takie. Ok, i półkę mam już fajnie zagospodarowaną. Tu jeszcze jakaś czaszka została. Andy, ty tutaj możesz dokończyć tą. O kurde, ogniska brakuje. Zbudujesz? O, ekstra. Elegancko. Co, jak wymyślili ogólnie kominek, nie? Ale nie pomyśleli nad tym, żeby od razu tam ognisko zbudować. Dobra, słuchajcie. Jest, jest ciemno, więc będziemy tutaj opierać się na budowaniu wewnątrz. Wydaje mi się, że ten pokój jest na razie, jak na razie w porządku wygląda. O, tutaj będzie ładny szkielet, widzę, Andy się tam stara. Aha, i co? I trzeba tutaj zbudować dach ogólnie, widzę. Nie wiem, dlaczego to pominąłem ostatnio. Więc byśmy musieli zbudować pewnie jeden poziom wyżej, usuwając to i to. I ogólnie coś tam nam tutaj nie pykło. A nie wiem, czy będę mógł zrobić taki pojedynczy. Na, znaczy na tym... O, kurde, było. Jeszcze raz. Będę mógł tak zrobić, widzę. Żeby było równo. O. O, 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 o. Nawet w górę poszło. Bardzo dobrze. To tu też by się tak dało. E. Okej, zbudujmy to. Może uda się tak w miarę ten dach postawić, żeby to jakoś wyglądało. Co tu tak? A, tu jest majster, patrzcie, on nie próżnuje. Szybki jak wilk. Jeden z, mo z moich najstarszych subskrybentów.
Okej, ale postawimy łatwy daszek. Teraz tak, jak go postawimy? Jeżeli postawię go tutaj, jak to wygląda? Nie będzie kolidował? Nie wiem, czy przejdziemy. Chwila, zapiszemy grę. Czekaj, nie, nie, nie buduj tam. Zapiszemy szybko grę. Zbudujesz to i przetestujemy. Dobra, możesz budować. Dosięgniesz? A może ja tu? O. Uwaga. Idę o... O, kolego, kolego. Ideolo. Pasuje chyba. No, widzę, że Andy tu się zna na rzeczy. Chyba tu więcej odcinków będziemy musieli razem pyknąć. Dobrze, fajnie to wygląda. Podoba mi się. Okej, zostawmy ten pokój na chwilę. Przejdźmy tutaj. Co możemy zrobić w tym pokoju? Wydaje mi się, że można by tu było postawić biurko. Bo jednak musimy uratować syna Timiego, nawet przy użyciu kodów. Więc biurko jest nam jak najbardziej potrzebne do snucia planów i tak dalej. Tylko czy ono jest w miarę prosto? Wydaje mi się, że tak. Okej, biurko jest. Teraz tak, potrzebujemy dwa krzesła. Jedno krzesło damy z tej strony. Kolekcjoner, po prostu kolekcjoner. A drugie możemy ustawić z tej strony. A z tym drewnem, to poczekaj nawet Andy, fajnie, że to masz. My to pójdziemy zanieść na dwór. Yy, przed wejściem może. No, zrobimy tam taką kładkę i będziemy tam to odkładać. No, tak dla urozmaicenia, żeby to ładnie wyglądało. Chwila, już się puszczam przodem. Zrobimy to może, może, może... E, bo tu ogólnie pójdzie takie przejście, tu będą czaszki postawione, możemy je teraz postawić, żeby było widać, co robimy. Trochę więcej światła się przyda. Zrobimy tutaj ten chodniczek z kamieni. No i dodatkowo jakoś udekorujemy to, to przejście. Jakiś płotek może zrobimy. Dobra, tak to wygląda. Ok, a te kłody może postawimy. Taki magazynek można zrobić. Mm-hmm, hmm. To było gdzieś, gdzieś tutaj, o ile się nie mylę. Jest. Ok, gdzie to stawiamy? Gdzie to stawiamy? A tutaj postawmy. Andy czaruje te kłody, nie wiem jak, ja tak nie umiem, więc może trochę wyczaruję i później więcej jeszcze. Ustawimy wyższe. O, tu możesz odkładać. Bomba.
Jo, ale mi się podoba ten projekt. To mi się podoba, nie, że panie, nie ma, nie ma przebacz. Okej. Na czym tutaj stoimy? Mamy biurko, mamy dwa krzesła, jedno trochę dalej odsunięte, ale jak się na nim siedzi? Och, mięciutkie, nawet nogi se mogę wysunąć. Dobra, co, co tu ci jeszcze brakuje, Andy? Masz pomysły, to buduj. To jest nasza wspólna baza. Sprawdźmy, co my tu możemy wykorzystać. Co my tu możemy wykorzystać? Tylko żadnych takich stojaczków na broń, bo to będziemy mieli po prostu w, w innym pomieszczeniu. Jeszcze ci pokażę później. Jakieś roślinki może? Mamy żyrandol. Aha, tu już są pułapki. Może roślinki. Nadadzą takiego charakteru tutaj trochę. Tą stronę zostawimy pustą. Możemy tutaj dać. Od razu zasadzimy tutaj coś. Ło, tak dużo tego? Okej. Możemy dać na przykład... U, co, co, co tu się dzieje? No prze... <laughs> nie buduj tego tutaj, nie! Jezu, jak ty mnie straszysz, przecież na dworze zrobimy ogródek, ale dobrze, że przypomniałeś o tym ogródku, bo widzisz, nie myślałem o nim. A ogródek musi być. Chwila, moment, coś tu zaraz postawimy. Co my tu jeszcze mamy? Aha, na jedzenie. A może właśnie na takie jedzenie zróbmy tu takie skrytki. Tu będziemy schodzić z tego, więc postawimy to bardziej tutaj. Jeszcze raz. Taka spiżarnia mała. No bo przyjdą goście, przyjdzie Sonia z kumplami i co my zrobimy? Będziemy musieli im coś dać. Co, co my im damy, jak tu nic nie będzie do jedzenia? Jeszcze nas jedzą i znowu będzie spina. A Sonia ostatnio odwala, bo zrobiłem ją, jej zupę marchewkową. Jej po prostu odbija, ona nie może jeść tej zupy. No, tak to wygląda mniej więcej. Chyba trzeba wpisać hasło zaraz, bo tu się towar kończy. Okej. No i już mamy towar ponownie. Dobra. Ło, co jest? Kto to jest? Przecież to jest kuzynka Soni chyba. Co ona taka powyginana? Jakby się z siekiery, siekiery tutaj... A, ta dlatego powyginana jest. No proszę, patrz, jeszcze pada, dach nam przecieka trochę. Ładna noga. <laughs> Co? Co? Jak to się stało? Czy ona próbuje się jeszcze podnieść? Ale spójrzcie na to. Widzicie tę kość?
No to był naprawdę nietypowy widok. Dobra, słuchajcie, w tym odcinku to wszystko. Ja, Andy oraz kuzynka Soni się z wami żegnamy oraz ta noga stojąca na boku, bo to nieźle wygląda. <laughs> Tak więc trzymajcie się, siema, cześć.